Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przygotował diagnozę problemów społecznych w Pile. sześćdziesiąt trzy procent ankietowanych wskazało, że największym problemem w mieście jest alkoholizm, w tym ten zauważany w przestrzeni publicznej.
Mamy od dłuższego czasu skargi do miasta, że w samym centrum, na tak zwanym deptaku, jest po godzinie dwudziestej drugiej jest hałas, jest pełno ludzi spożywających alkohol. Przyjeżdża straż miejska czy nawet policja, rozgonią, za jakiś czas znowuż te osoby się zbierają w swoich miejscach.
Alkohol jest także łatwo dostępny. Nawet w Pile są miejsca, gdzie bez problemu można go kupić przez całą dobę.
Są miejsca jak kraje skandynawskie, gdzie ten dostęp do alkoholu jest bardzo ograniczony, bardzo alkohol jest drogi. A są kraje takie jak Polska, gdzie ten alkohol wręcz się wylewa, kusi. No, będąc na stacji paliw, po prostu nie da się paliwa nie kupić, nie patrząc ze sobą na całą gamę alkoholi. Co jak człowiek rzeczywiście zobaczy te inne praktyki, to jednak dostrzega, że w Polsce jest tego za dużo.
Co widać także w policyjnych statystykach.
Funkcjonariusze pilskiej jednostki w ubiegłym roku przeprowadzili tysiąc sto szesnaście czynności z osobami pod wpływem alkoholu. Do końca listopada bieżącego roku takich interwencji było dziewięćset osiemdziesiąt. pięćset siedemdziesiąt sześć z nich dotyczyło osób, które są doprowadzane do wytrzeźwienia ze względu zapewnienia im bezpieczeństwa.
Sześć lat temu miejscy radni głosami Koalicji Obywatelskiej podjęli decyzję o likwidacji Izby Wytrzeźwień. Pijani wożeni są teraz więc na S O R lub na policyjny dołek. Drogówka zatrzymała także w ubiegłym roku niemal trzystu pijanych kierowców. Dochodzi jeszcze problem przemocy domowej. Tylko w ubiegłym roku dwieście trzy osoby stosowały przemoc domową. Aż dziewięćdziesiąt pięć z nich było pod wpływem alkoholu. Część radnych w trakcie debaty politycznej na naszej antenie opowiadała się za wprowadzeniem w mieście nocnej prohibicji. Do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wprowadziło ją w Polsce sto siedemdziesiąt sześć gmin. Pilski magistrat takich planów póki co nie ma.
Na tym etapie Piła nie rozważa wprowadzenia żadnej formy prohibicji. Naszym priorytetem pozostaje odpowiedzialna, zrównoważona polityka oparta na edukacji i skutecznych działaniach profilaktycznych. Zamiast wprowadzania zakazów, uwaga skoncentrowana jest na rozwiązaniach, które poprawiają jakość życia w mieście i angażują mieszkańców w aktywności, którym wielokrotnie towarzyszą działania prewencyjne.
Z przygotowanego raportu wynika, że ponad połowa badanych nie wie, gdzie szukać pomocy w przypadku uzależnień. Dlatego M O P S planuje w najbliższych trzech latach także działania profilaktyczne i edukacyjne.